Bardzo lubi ładne panie. Lubi trochę wypić.
Że jest zakochany w swojej żonie od lat, Izuni.
Biorąc pod uwagę urodę, byłby też znakomitym rzecznikiem prasowym.
W życiu osobistym jest to człowiek wesoły, optymistyczny i lubiący ludzi.
Jest barwną postacią na polskiej scenie politycznej. Gdy musiał określić barwę, to powiedziałbym, to są pastele, ciepłe i przyjazne kolory.
Usposobienie jego jest bardzo wesołe zawsze. Zawsze jest wesoły, stanowczy przede wszystkim i konkretny.
Brat bliźniak satyryczny. To jest całkiem ktoś inny niż ten osobnik, który, którego wyobraża owa twarz.
Mogę się przedstawić?
Proszę uprzejmie.
Witam serdecznie. Zakładam, witam, witam, witam cię pięknie.
witam, A ja zdejmuję kryminalną czapkę, ponieważ...
Ale twarzy, twarzy nie ściągaj.
Twarzy nie ściągam, tylko ściągam czapeczkę, która w języku więziennym nazywa się kanioła.
Nie obnosi się ze swoją martyrologią, jest pogodnym człowiekiem.
Najbardziej cenię w panu Romualdzie jego olbrzymie poczucie humoru, lojalność, życzliwość.
Może być premierem, może być wicepremierem od tak zwanych resortów siłowych, może być oczywiście ministrem obrony z tytułem generali-, generalissimusa. Należy do chlubnych wyjątków. Ma po pierwsze poczucie humoru na własnym y, punkcie. Druga rzecz, niebłaha, jest bardzo charakterystyczny, tak optycznie, jak i głosowo. Należy do ludzi otwartych na kompromis, a potem lubi coś robić.
Ja urodziłem się w Białymstoku, był to rok czterdziesty piąty i małżeństwo było bardzo mieszane, wojenne, może nawet przypadkowe, bo mama z domu Lubowicka, tutaj mam zdjęcie, zachowało się moich dziadków lubowickich, wyszła za mąż za oficera Wojska Polskiego, który przyszedł z Ludowym Wojskiem Polskim i zdezerterował. Ojciec był pochodzenia rosyjskiego, mówię był, ponieważ wkrótce później został aresztowany przez N K W D i przepadł. Dziadkowie o mnie dbali, myślę, że zadbali też o moje wychowanie, mimo że wisiał ten cień, że nie ma ojca i mimo że wisiało też to, że mam rosyjskie nazwisko, co dziadek Lubowicki twierdził, że nie będzie mi w życiu pomagać. Pierwsza szkoła to była oczywiście szkoła podstawowa. To była szkoła podstawowa w Olmontach, wiejska szkoła. Później było Liceum Technik Plastycznych w Supraślu. Ponieważ moja mama wyjechała do Legnicy na Dolny Śląsk, więc ja natury rzeczy przeniosłem się również tam. Zamieszkaliśmy w Legnicy i zacząłem, przerywając szkołę, Plastyczną zacząłem w szkole zawodowej, nie było nigdzie indziej miejsc, to było w połowie roku. I w związku z tym skończyłem szkołę zawodową w Legnicy. Najpierw była szkoła zawodowa i fabryka, i praca w fabryce, później praca na gospodarstwie. Przez pewien czas pracowałem jako dekorator po powrocie z Olmont z tego gospodarstwa. Zajmowałem się reklamowaniem różnych artykułów, których nie było w nadmiarze wtedy. Moja pierwsza taka działalność konspiracyjna to, to był rok sześćdziesiąty chyba czwarty. W Legnicy z kolegami założyliśmy takie małe kółko i produkowaliśmy ulotki szablonem. I w konsekwencji tego, kiedy już ustaliła S B, że jestem antykomunistą, to pierwszym zawsze efektem tego typu ustalenia było pozbawienie możliwości pracy. Moim takim pierwszym autorytetem, osobą, znaczy poza moim nauczycielem historii, był niewątpliwie generał Roman Abraham, jeden z ostatnich dowódców drugiej Rzeczypospolitej. Drugą taką osobą, z którą nawiązałem bliski bardzo kontakt i żeśmy rozpoczęli współpracę, to był Leszek Moczulski. Czytałem w młodości Dmowskiego i Piłsudskiego i biorąc pod uwagę obu panów, wybrałem Piłsudskiego. Szukałem po pierwsze możliwości działania, powiedziałbym, legalnego, a więc byłem przez krótkie okresy, po, po dwa lata, w Stronnictwie Demokratycznym i w Stowarzyszeniu Pax, będąc jednocześnie w konspiracyjnych strukturach nurtu niepodległościowego. W nurcie niepodległościowym był Wojciech Ziembiński, był Aleksander Hall, był Adam Wojciechowski. Moja działalność pisarska to oczywiście wszystkim publicystyka. Jest tego bardzo dużo, ogromna ilość artykułów. Natomiast rzeczy zwarte, jak się mówi, książkowe, to jest książka Czy mogliśmy przetrwać, wydana przez Bellonę. Taki wywiad rzeka to się nazywa, w prawo w marsz. No i jest taka, takie maleństwo poświęcone konstytucji. Jest coś, co sobie najbardziej cenię w moim dorobku, mianowicie jest to kolejne wydanie broszurki, która jest poświęcona Komunistycznej Partii Polski. Innym takim, taką publikacją był program, który napisałem pod pseudonimem Witold Skidel. Największy sukces to, kiedy patrzę na tamten okres, to myślę, że budowanie struktury konspiracyjnej organizacji, powołanie Konfederacji Polski Niepodległej i zbudowanie tej struktury w taki sposób, że ona się przebiła do świadomości społecznej. Porażką było to, że nie udało nam się wpłynąć na procesy, które były po osiemdziesiątym roku, na tyle silnie, aby uniknąć zdarzeń, które miały miejsce w osiemdziesiątym pierwszym w grudniu. Moją osobistą porażką było to, że ja ten okres spędziłem w więzieniu.
Spotkał mnie tylko jeden proces polityczny, za to bardzo barwny i, i bardzo burzliwy i bardzo wielki. Jestem uczestnikiem najdłuższego procesu politycznego na świecie, ponieważ proces, w którym zostałem później skazany, rozpoczął się piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, a skończył się ósmego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. I dotyczył rzeczy bardzo poważnej, mianowicie przygotowań do obalenia przemocą ustroju. Pan prokurator domagał się dziesięciu lat więzienia, ja dostałem pięć, przesiedziałem niecałe cztery. Ja dzieliłem generalnie polską scenę polityczną wtedy na taki fragment, na, na trzy w zasadzie takie obozy. Mówiłem, że są ugodowcy, że są reformiści i są radykałowie w tym rozumieniu, że domagają się niepodległości. Wtedy postulat niepodległości był postulatem bardzo radykalnym. Otóż ugodowcy w mojej opinii to byli wszyscy ci, którzy uważali, że Czerwony i P Z P R musi rządzić, że nie ma na to wyjścia innego, że nie da się temu przeciwstawić i w związku z tym trzeba jakąś zawrzeć ugodę. Reformiści uważali, że można, że nie da się oczywiście usunąć podziału jałtańskiego, ale można socjalizm reformować. Zasadnicze hasło to był socjalizm z ludzką twarzą. Ja byłem przeciwnikiem rozmów Okrągłego Stołu. Zdania do dziś nie zmieniłem. Ewangelia mówi, że drzewo się poznaje po owocach. Otóż jakie są owoce obrad Okrągłego Stołu widzimy. No, nas, radykałów, chciał przekonać do tej operacji pan Geremek, pan Mazowiecki. Starałem się to wojsko poznawać, znać się na nim, wtedy, kiedy opozycjoniści czytali różne prace. A ponieważ oprócz tego byłem w wojsku, odbyłem swoje dwa lata służby, byłem dowódcą drużyny, znałem więc od takiego regulaminy i te rzeczy podstawowe. Nie najgorzej strzelam, więc powiedziałbym, że było bardzo dużo sprzyjających warunków do tego, żeby taką propozycję przyjąć. Objęcia najpierw stanowiska wiceministra obrony, a następnie szefa resortu, ponieważ później kierowałem resortem obrony aż do odwołania rządu w dziewięćdziesiątym drugim roku w czerwcu. Mimo że utraciłem stanowisko, że zachowałem sympatię i kontakt z wojskiem. To jest jakiś taki sukces, nie wiem, zagrobu, ale jest to wielki sukces. Moim wielkim sukcesem, moim zdaniem właśnie w resorcie obrony jest to, że udało mi się nawiązać kontakt z wojskiem i że ten kontakt trwa i że ci ludzie mogą mieć do mnie zaufanie. To, co mi najbardziej przeszkadzało, to po pierwsze świadomość, że rząd nie potrwa długo, Po drugie, bardzo wątłe zaplecze parlamentarne, które strasznie ograniczało możliwości planowania działań. Powód powstania R D R-u był bardzo polityczny, mianowicie upadł rząd Jana Olszewskiego, była grupa zwolenników Jana Olszewskiego i doszliśmy do wniosku, że trzeba powołać ruch polityczny, który może odbudować, że tak powiem, znaczenie i wpływy Jana Olszewskiego na scenie politycznej. Rzeczywistość to, to są zrealizowane marzenia. Bardzo bym sobie pochlebiał, gdyby w okresie, gdybym miał na to wpływ, żeby Polska była w Sojuszu Północnoatlantyckim i żeby miała narodowy system obrony, który będzie wiarygodnym instrumentem walki na wypadek, gdyby nas ktoś zagroził. To jest moje największe pragnienie, największe marzenie, jakie chciałem, by się spełniło.